Zapraszam na top dziesięć funkcji, które znikają ze smartfonów. Wymienię tu cechy smartfonów, które znikają lub na stałe zniknęły z flagowych urządzeń. Rankingi top dziesięć dodaję w każdą niedzielę. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Linki do wszystkich top dziesięć znajdziecie w opisie filmu. Miniaturyzacja kart SIM przebiega już od wielu lat. Z mini SIM przesiedliśmy się najpierw na makro, a potem nano SIM. Kolejnym standardem jest tak zwane eSIM, czyli wbudowany na stałe chip do płyty głównej, z którego można korzystać u wielu operatorów. Główną zaletą takiego rozwiązania jest mniejszy rozmiar, wygoda w wyborze operatora czy bezpieczeństwo. Pierwszymi smartfonami z kartami eSIM były Pixel dwa, ale z czasem zaczęło wspierać go więcej smartfonów, a co ważniejsze operatorów. Jednym z pierwszych telefonów wyposażonych w radio był Sagem M C osiemset dwadzieścia pięć. Później funkcja ta trafiła do wielu innych urządzeń. Aby korzystać z radia, trzeba było podłączyć słuchawki, w których ukryta była antena, choć były też urządzenia z wbudowaną anteną. Jednak z biegiem czasu radio zaczęło znikać ze smartfonów. Jednym z głośniejszych przypadków był tu Galaxy S cztery. siedem lat po jego premierze coraz trudniej znaleźć smartfona z tą funkcją, choć zdarzają się wyjątki, takie jak Motorola G siedem Power czy L G G osiem. Kiedyś większość telefonów wyposażonych było w dedykowany przycisk do aparatu. Później spust migawki aparatu mogliśmy znaleźć w takich smartfonach jak Lumia osiemset trzydzieści, Lenovo Vibe Shot czy serii Zoom od Samsunga. Niestety funkcja ta niemal całkowicie zniknęła z nowych urządzeń, z wyjątkiem smartfonów Sony, które wciąż oferują dwustopniowy spust migawki aparatu. Port podczerwieni to jedna z moich ulubionych funkcji na tej liście. Dzięki niej oraz odpowiedniej aplikacji smartfon może zastąpić kilka pilotów i znacznie ułatwić nam życie. Port podczerwieni świecił triumfy w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie można go było znaleźć w smartfonach Samsunga czy L G. Dzisiaj żaden z tych producentów go nie wspiera w swoich smartfonach. Na szczęście z pomocą przychodzą chińscy producenci, którzy nadal wyposażają swoje urządzenia w tą wygodną funkcję. Przykładem niech będzie tu P trzydzieści Pro czy Mi dziewięć. Jeszcze kilka lat temu dioda powiadomień migotała niemal w każdym smartfonie z Androidem. Z niezrozumiałych dla mnie powodów zabrakło jej w L G G sześć czy Google Pixelu, ale to był dopiero początek, bo dominujący trend na bezramkowe wyświetlacze sprawił, że zniknęła z mnóstwa innych urządzeń, w tym z flagowców Samsunga czy L G. Brak diody rekompensuje poniekąd Always on Display, ale moim zdaniem funkcja ta nie jest tak czytelna, a do tego zużywa znacznie więcej baterii. Stworzenie tego materiału wymagało wielu godzin ciężkiej pracy i aby wam się go przyjemniej oglądało, wyłączyłem reklamy. W zamian proszę, abyście poświęcili teraz dziesięć sekund i zasubskrybowali mój kanał. Rankingi top dziesięć dodaję w każdą niedzielę, a oto czego możecie spodziewać się w kolejnych materiałach.
Slot na kartę S D pojawia się coraz rzadziej w smartfonach i ostatecznie skazany jest na zagładę. Powodów jest kilka, ilość gigabajtów w naszych urządzeniach rośnie, a wraz z nimi chęć producentów do wciśnięcia nam droższych modeli z większą ilością pamięci. Do tego karty S D są dużo wolniejsze od pamięci flash, szczególnie w standardzie U F S trzy zero, no i szufladka zajmuje sporo tak cennego miejsca dla producentów. Teraz pozycja, na którą zapewne najbardziej czekaliście, czyli port mini jack. Jednak to nie jest tak, że gniazdo jack zaczęło znikać dopiero po premierze iPhone'a siedem. Pierwszy smartfon z Androidem go nie miał, później Oppo wypuściło kilka smartfonów bez jacka. iPhony wyprzedziła jeszcze Motorola z Moto Z, ale nie da się ukryć, że port ten zaczął masowo znikać ze smartfonów po premierze iPhone'a siedem. Nawet Samsung pozbył się go z serii Note i to samo czeka zapewne serię S. trzy D Touch zadebiutował w iPhone sześć S i pozwalał na większą interakcję z systemem. Producenci androidowych smartfonów podeszli do tego pomysłu z rezerwą. Huawei w kilku modelach eksperymentował z Force Touch, a Samsung wyposażył dwie generacje swoich flagowców w wrażliwy na siłę nacisku klawisz Home. Niestety funkcja ta zniknęła z Galaxy S dziesięć, po Force Touch nie ma już śladu, a aktualizacja do iOS trzynaście uśmierciła trzy D Touch. Zastąpił ją Haptic Touch, który jest po prostu marketingowym bełkotem oznaczającym dłuższe przytrzymanie, czyli to samo co mamy w smartfonach z Androidem. Wraz z ramkami ze smartfonów zniknęły również fizyczne przyciski nawigacyjne. W dwa tysiące siedemnastym roku zarówno Samsung, jak i Apple pozbyli się ikonicznych klawiszów Home. Dodatkowo z niektórych smartfonów znikają przyciski głośności. Szlag przetarł tu H T C U dwanaście plus, a w zeszłym roku wodospadowe wyświetlacze sprawiły, że przyciski te zniknęły również z Mate trzydzieści Pro czy Vivo Nex trzy. Warto tu jeszcze zauważyć, że w swoich najnowszych flagowcach Xiaomi rezygnuje z dodatkowego przycisku, który można było zmapować. Na miejscu pierwszym funkcja, która na dobre zniknęła z naszych smartfonów na rzecz obudowy Unibody z certyfikatem I P. Mowa oczywiście o wymiennej baterii, która przydawała się w podróżach czy w celu przedłużenia cyklu życia naszego urządzenia. Dzisiaj wymiana baterii jest kosztowna i często celowo skomplikowana przez producentów. W tym kontekście warto wspomnieć o dwóch urządzeniach. Galaxy S pięć oferował wymienną baterię wraz z certyfikatem I P sześćdziesiąt siedem, a L G V dwadzieścia jest chyba najnowszym flagowcem mającym wymienną baterię i metalową konstrukcję. Jeśli ten ranking Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej takich filmów w każdą niedzielę. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!